Dzień dobry, witam Was w Muzeum Górnośląskim w Bytomiu. W powietrzu wyraźnie czuje się już jesień, dlatego tym razem zapraszamy Was na odkrywanie sekretów jesiennych drzew. Przy okazji nauczymy się, jak samodzielnie stworzyć jesienny liść w fantazyjnych barwach. Nie można mówić o jesieni, nie poruszając tematu liści. To właśnie jesienią wśród zieleni zaczynają się pojawiać ciepłe kolory – żółte, pomarańczowe i czerwone. Warto więc przyjrzeć się im bliżej, bo choć pozornie liść jaki jest, każdy widzi, to okazuje się, że nie wszystko jest dla nas oczywiste. Zacznijmy od tego, czym właściwie są liście. Mówiąc prosto, każdy liść to mała fabryka odżywcza dla drzewa. To właśnie tam zachodzą procesy, które dostarczają całej roślinie cukrów, a nam przy okazji tlen. Znamy jednak liście, które pełnią zupełnie inną funkcję i nie zawsze łatwo nam je rozpoznać. Dobrze nam znane igły kaktusowe to też przekształcone liście. Tym razem funkcję fotosyntezy przejęła łodyga, natomiast liście w formie igieł pełnią funkcję ochronną. Z tą samą sytuacją mamy też do czynienia w przypadku naszych rodzimych roślin, na przykład akacji albo innych krzewów kolczastych. Interesującym zagadnieniem jest cebula. Zielone końce bez problemów możemy nazwać liściem, ale co z bulwą? Nasze wątpliwości rozwiali przyrodnicy, którzy w sposób niebudzący wątpliwości stwierdzili, że i w tym przypadku mamy do czynienia z liściem. Bulwa cebuli nie jest korzeniem, jak w przypadku marchewki, tylko przekształconym liściem spichrzowym. Z czego składają się liście? Blaszka liściowa i ogonek to najczęściej spotykana forma liścia. Po ilości blaszek, rodzaju umocowania, kształcie brzegów blaszki rozpoznajemy gatunek rośliny. Mniej osób zwraca jednak uwagę na drobne nitki pokrywające powierzchnię liścia. To unierwienie, a owe nitki to wiązki przewodzące. Nie wszystkie są widoczne gołym okiem, bowiem większość z nich jest zatopiona w komórkach rośliny. Owe wiązki przewodzące są jak układ krwionośny drzewa. Rozprowadzają substancje odżywcze po całej roślinie. Jak to możliwe? Drzewom umożliwia to efekt kapilarny. My sprawdziliśmy to na cieniutkich rureczkach zwanych kapilarami. W czasie eksperymentu możemy zaobserwować, jak oddziaływują cząsteczki wody ze ścianką. Im cieńsza rurka, tym słupek wody jest wyższy. Na naszych cieniutkich kapilarach słupek zabarwionej wody jest tak wysoki, a co dopiero w cieniutkich wiązkach przewodzących w liściach. Został nam jeszcze jeden fascynujący temat, a mianowicie kolor jesiennych liści. Pewnie o tym nie wiecie, ale większość barw jesieni jest w liściach przez cały rok. Jednak uwidaczniają się one dopiero wtedy, kiedy jesienią zanika produkcja chlorofilu, czyli zielonego barwnika. Jesienią, gdy światła jest coraz mniej, drzewo przestaje inwestować swoje siły w utrzymanie liści i rozkłada chlorofil na prostsze związki, które są transportowane w głąb rośliny, odzyskując w ten sposób cenne substancje odżywcze. Wtedy pojawiają się karoten i ksantofil, czyli kolory pomarańczowy i żółty.
I na zakończenie jeszcze jedna ciekawostka. Jaki kolor ma chlorofil? Hm, wszyscy jednogłośnie powiedzą, że zielony i istotnie widzimy go w świetle dziennym w tej barwie, ponieważ substancja ta odbija falę zielonego światła. Jednak gdy zanurzymy postrzępione zielone liście w spirytusie, wyciągniemy z nich chlorofil i powstałą próbkę oświetlimy lampką U V, okaże się, że uzyskamy czerwono-różową barwę. Skoro już wiemy, w czym tkwi sekret pięknych barw jesiennych liści, możemy śmiało zabrać się za warsztaty. Dziś nauczymy Was, jak samodzielnie przygotować fantazyjny jesienny liść. Potrzebne nam będą nożyczki, klej, ołówek i kolorowy papier. Przydatne będą również farby, mazaki lub pastele. Do wykonania liści możecie wykorzystać zwyczajny kolorowy papier, wtedy Wasz liść będzie jednolicie gładki. My jednak naszą kartkę najpierw ozdobiliśmy kleksami z farbek wodnych. Przez to nasz liść będzie jedyny w swoim rodzaju. Najpierw składamy naszą kartkę na pół. Teraz upewniamy się, gdzie jest miejsce zgięcia i ołówkiem rysujemy dowolny kształt na skos, który następnie wycinamy. Ważne jest, żeby miejsce zgięcia kartki pozostało całe, także uważajcie, żeby nie przeciąć swojej kartki w złym miejscu. Zbędne resztki papieru odsuwamy i zostawiamy na później. Mogą się przydać na ogonek dla naszego listka. Wycięty kształt rozkładamy, wygładzamy i zaczynamy składać w harmonijkę. Im dokładniej i drobniej złożycie harmonijkę, tym lepiej. Teraz pora złożyć naszą harmonijkę na pół. Sami zdecydujcie, w którą stronę złoży się wasz liść i sklejcie go w jedną całość. Liść już prawie gotowy, pora jeszcze na ogonek. W tym celu możecie wykorzystać resztki papieru albo wyciąć pasek papieru w nowym kolorze. Przycięty pasek możemy teraz przykleić w odpowiednie miejsce. Voila! Nasz liść jest gotowy. Nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście poeksperymentowali z innymi kształtami kartki. Wtedy gotowy liść będzie wyglądał inaczej. Z większej ilości możecie stworzyć jesienny bukiet lub girlandę, która ozdobi wasz pokój.